Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych Nr 3 w Pile to placówka oświatowa z 50-letnią tradycją, kształcąca na poziomie technikum i zasadniczej szkoły zawodowej fachowców w branżach budowlanych i pokrewnych. Technikum oferuje kształcenie w zawodach technik budownictwa, technik renowacji elementów architektury oraz technik architektury krajobrazu. W następnym roku szkolnym uruchomiony zostanie nowy kierunek kształcenia w zawodzie technik elektryk. Absolwenci zasadniczej szkoły zawodowej zdobywają kwalifikacje do wykonywania zawodów elektryk, monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie, stolarz, murarz, tynkarz, monter sieci, instalacji i urządzeń sanitarnych. Od nowego roku szkolnego uczniowie będą mogli podjąć naukę kolejnych zawodów: ślusarz i blacharz instalacji przemysłowych. Uczniowie budowlanki mają możliwość zdobywania wiedzy i umiejętności w dobrze wyposażonych gabinetach przedmiotowych oraz w nowoczesnych pracowniach komputerowych z dostępem do internetu. Sala gimnastyczna, siłownia, pełnowymiarowy stadion piłkarski, multimedialne centrum informacyjne oraz nowoczesne pracownie praktycznej nauki zawodu to niezaprzeczalne atuty naszej szkoły. Pilska Budowlanka to szkoła, która łączy w sobie tradycję, nowoczesność, wysoki poziom nauczania i indywidualne podejście do uczniów.